Witajcie w wyzwaniu Mała, średnia i duża porcja. Wszyscy uczestnicy otrzymają smakołyki, ale każdy dostanie inną porcję. Wszystko jest możliwe. Mogą dostać pyszną gumę do żucia albo chrupiące czekoladowe chipsy. Może też im się trafić ogromna butelka pysznej lemoniady. Nikt nie wie, co dostanie. Ale niezależnie od tego, jaką porcję dostaną, muszą zjeść wszystko. Zobaczmy, kto sprosta wyzwaniu i kto poradzi sobie najlepiej. To co, zaczynamy? Co? Mam najmniejszą butelkę. Jest naprawdę malutka. Fajnie, mam większą butelkę, ale mam szczęście. Co? Wow, co za ogromna butelka galaretki i to wszystko dla mnie. Ej, Andy, nie bądź taki zazdrosny, zaczynaj. No dobra, to zaczynam. To bardzo mała butelka. Mam nadzieję, że coś poczuję. Ściskamy. Ej, czemu nie leci? Dobra. To wszystko. Spróbuję nadmuchać balona. Ojej, przepraszam. Już to zabieram. Wytrę o tak i nie ma już śladu. Prawda, dziewczyny?
Okay.
Dobra, Andy. Teraz moja kolej. Okej, otwieramy.
Cool.
I wyciskamy. Wow! Z której strony by to ugryźć? Wow, to jest takie dobre, ale pycha. O, chcę więcej. Wycisnę całą butelkę. Tak, wyciskamy, wyciskamy. I jeszcze trochę. O, to już koniec. Butelka jest pusta, już jej nie potrzebuję. Ała, walnęłaś mnie. Tak, a teraz nadmucham balona. O, nic nie widzę. O nie. Muszę zdjąć gumę z twarzy. Tak, tak lepiej. To było niezłe. Molly, teraz ty. Otwieramy. I zaraz skosztuję mojej pysznej galaretki. Ej, nie dam rady jej wycisnąć. Może tak? Albo tak? No dalej. To nie działa. Może spróbuję na stojąco. Oj, przepraszam, to niechcący.
Oh, man!
Co robić? O, mam pomysł. Gdzie jest mój telefon? Tak, aha.
Oh.
Zobaczcie, co mam. Cały dźwig.
Really?
Jestem gotowy.
Hej, przywiążę linę do mojej wielkiej butelki. Tak. Proszę bardzo, wszystko gotowe. Dobra, to do dzieła. Podnosimy. O tak, ale wysoko, super. Co? O nie, ale mocno się leje. Nie. A! Słuchaj, Andy, myślę, że u Molly coś poszło nie tak. Nic nie widzę. Nadmuchajmy balona, dużego balona. Jeszcze trochę, o tak. Robi się coraz większy. Hej, odlatuje. Pa, pa. Ej, Molly. Dobra, niech leci, pogramy. Ale mała paczka chipsów, mikroskopijna. Co? Chodź tu do mnie, super. Andy, patrz. Wow, ale wielka paczka chipsów. Tyra, ty pierwsza. No dobra, otwórzmy to. Jestem w tym dobra. Tak, wysypujemy. Co? Tylko tyle. Wygląda na to, że nic tam nie ma. No dobra, zjem to, co mam. Tak, spróbujmy. Dobre. Ale to za mało. Z czego się śmiejesz? Lepiej zajmij się swoimi chipsami. Z przyjemnością otwieramy. Wow! Ale pyszne! Są takie dobre! Zjem całą paczkę! Ha, są wspaniałe! Ale śmiesznie! O rany, ja też tak chcę! Są takie dobre, że chcę więcej i więcej. Co? Chyba utknęła mi ręka, nie mogę jej wyciągnąć. Ej, no dalej! Naprawdę utknęła! Pomóżcie mi! Tyra, sam nie dam rady. Ty nie ma problemu, oczywiście, że ci pomogę. Ups, trochę za mocno pociągnął. No cóż, w takim razie zjem jego chipsy. Ale tam nic nie ma. O, kręci mi się w głowie. Co to było? I gdzie są moje chipsy? O, no dobra, Molly, teraz ty.
Yes.
W końcu. Zdejmujemy pokrywkę. Już jej nie potrzebujemy. Ups, przepraszam.
Ups.
Odwrócę tą paczkę do góry nogami. O, ale ciężka. Wow, tyle pysznych chipsów na mnie czeka. Dobra, zaczynajmy. Tak, spróbujmy.
Wow.
Świetnie, są takie pyszne. Takie chrupiące i czekoladowe. Rewelacja, jakie dobre. Schrupię je wszystkie, są takie smaczne. Mniam, mniam, ale pyszne. Chcę więcej.
Andy, jak ona może jeść tak dużo i tak szybko? Pyszne! Ale już się trochę zmęczyłam. Och, a jeszcze tyle mi zostało. O, mam świetny pomysł. Będę potrzebować dużego garnka. Takiego jak ten. Wrzucimy do niego chipsy i podgrzejemy.
Yes!
Tak, to genialny pomysł. Wyłączamy. I zakładamy okulary z rurką. Jeden koniec wkładamy do garnka, a drugi do ust. Wow, mam czekoladowe okulary, ale fajnie. Rewelacja.
Yes.
Ej, Molly, mogłabyś mnie poczęstować? Nie, sama wszystko zjem. Dobra, Tyra, wiesz co musimy zrobić? Tak, mamy dwie rurki, zróbmy to. Ale pyszne. Pospiesz się, zanim Molly nas zobaczy. What? Co? Już się kończy? Co tu się dzieje? Ej, zabierajcie swoje rurki z dala od mojego garnka. O nie, zjedliście wszystko. Garnek jest pusty. Nie mogę w to uwierzyć. Przepraszamy, Molly, nie mogliśmy się powstrzymać. Czekoladowa kostka, ale malutka. O. Fajnie, mam średnią czekoladową kostkę. Hurra! Ale fajnie! Dostałam najwięcej czekolady. Ej, Tyra, nie spiesz się, Molly zaczyna. Tak, ja jestem pierwsza.
Oh.
O, mam pomysł. Będę potrzebować małej pensety. Otworzę pokrywkę naszej kostki. Położę ją tutaj. Wow, coś jest w środku. O rany! To żelkowy miś. Zaraz go zjem. Ale dobry. Zamykamy pokrywkę i czas spróbować tej pyszności. Mniam, ta czekolada jest niesamowita. Jest pyszna, chcę więcej. O, skończyła się. Zabieraj łapy, to moje. Tak, to jest takie dobre. I chyba coś jest w środku. Zobaczmy. Tak, to małe cukierki. Jakby tu je zjeść? O, mam pomysł. Weźmiemy słomkę. O tak. Tak jest o wiele wygodniej. Ale super, zjem je wszystkie. Nie potrzebuję już rurki. A teraz czekoladowa kostka. Rozbijamy. I mam teraz dużo czekoladowych kulek. Zaraz je wszystkie schrupię. Są wspaniałe, takie chrupiące.
To musi być mega pyszne. Teraz ja. Nie, nie tutaj. Może tutaj. Wiem, zacznę od samej góry. Ale super. Spróbujmy najpierw tej. Tak. W środku są małe kuleczki. Ale ze mnie szczęściara. Ale pyszne. A co jest w kostce? Jest tam masa pysznych cukierków. I to wszystko dla mnie. Tak się cieszę.
Oh, really?
Tyra, może nas poczęstujesz? Chcecie moje cukierki? Nie ma mowy. To wszystko dla mnie. Ale skąpiradło. Mam pomysł. Trochę tu podpalimy. To jest takie dobre, że nie mogę przestać. O tak, ale super.
What?
Co? Gdzie są moje cukierki? Wybacz, Tyra, ale to twoja wina. Tak, zaraz ci pokażę, Andy. Chodź tu. No dobra, niech będzie. Dziękuję. Te cukierki są naprawdę pyszne. Ale super.